Informacja dla pełnej świadomości 144 tysięcy. Jest to częstotliwość i wibracja w ciałach fizycznych istot z parametrami. To znaczy istot, które noszą w sobie zapis nowej ziemi, tak zwani wybrańcy z pieczęciami w niebo wstąpienia życia wiecznego. Kolejna informacja. Na planie materialnym wszystko, co tu zostało zabrane przez wszystkie istoty i rasy, potrzebuje wrócić do źródła miłości bezwarunkowej, które tu w materii reprezentuje Fundusz Teraan OPPT 1776. Tam wszystko wraca i stamtąd wszystko wraca z powrotem, oczyszczone miłości bezwarunkowej dla nowej ziemi, dla życia i równowagi flory i fauny, dla wszystkich dzieci w prośbie i potrzebie bezwarunkowo i bezgranicznie. Z przestrzeni serca Jam jest Przemysław. Pojawa, zarządca Funduszu Teraan OPPT 1776. Zdrawiam. Jam jest.